Kurwa, dźwięku nie mogę puścić. No nie.
Cobi, jesteś ostatni.
No bo mój komputer jest z ziemniaka.
Spocu, czy możesz nie głaskać uczestników?
Czym ty jesteś?
Mogę zgłosić zbyt przerażającą osobę po lewej stronie?
Meow,
Ja się boję.
A widzicie, jakie mam portki zajebiste? No, na live'ie? O!
Świetnie.
Nie no, reklamę wrzucamy teraz. Lyncia, możesz zareklamować Poli.
Tego szrota.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Parrot Cafe, nie, przepraszam, Parrot Division, twórca Poli. Dziękuję.
Zaczynamy?
To ogól...
Meow, meow,
Kanał.
Możesz mnie nie miauczeć? Możesz? Gdzie ty kurwa jesteś?
Archiwi.
Miał.
Dobra, Miau.
Miau.
Swoje miejsce.
Miał.
Swoje miejsce.
Miał.
Miau.
Miał.
Się morda otwiera. Meow, meow. Meow.
Miau. Miau. Miau.
Spocony!
Miau.
Wisk 4.
Miau.
No przestań.
Jimmy Panel.
Przestań. Czekaj, mogę drzeć pizdę lepiej?
Tak, dajcie ready.
Gdzie to się daje? Ale serio, gdzie to się daje? A, <laughs> to ty chamie.
Czekajcie, ja sobie
Rizzler.
Mokosh gej.
To było pytanie do pierwszego?
Ja nie mogę brać bucha co 5 minut, bo to będzie dziwnie brzmiało na nagraniu.
Ojej.
Bez kolorowych chmur.
Moje zainteresowania to Fortnite, Mirusia Spocu, prowadząca i jej żona.
I to chyba tyle.
Moje zainteresowania to jest dawanie, że się na czymś znam.
O kurwa.
Co to za pytania z pizdy?
A, dobra, nie usłyszałem pytania, dobra, nieważne.
No to...
Jakie jest przeciętne życie maszyny w warunkach naturalnych? Tfu.
Na siebie.
Nie no, jak ja kurwa tego zapomniałem, nie wiem.
Obi, siadaj.
Zmienię pytanie.
To ja poproszę panią z numerem 4. Panią z numerem 4.
Numer 3.
<laughs> Poproszę panią z numerem 4.
Numer 3.
O mój Boże, jaka brzydka flaga.
Numer 3. Numer 3.
Panie z numerem 4.
Słucham? Ej, ale przepraszam bardzo, numer 3 dostał punkty za mnie. Znaczy zamiast mnie. Ja sobie wypraszam.
Panowie z dyżurki, proszę o naprawę błędu. Pani z numerem 4, może pani wyznaczyć następną osobę.
Numer 3.
Niestety. Niestety! Ej!
5 punktów. Dzięki, guys.
Skąd ty to kurwa wiesz?
Klap, klap, klap.
Klap, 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 klap.
Klap, klap. Ja mam taką reklamację, nie? Bo jedno pytanie było dwa razy.
Serio?
Domagam się powtórki eventu.
Matka boli.